Cicho.
Szukaj kuponów, piesku.
Szukaj kuponów w paczkach Lay's Max i odbierz ciepłą przekąskę w K F C. Milion nagród czeka. Wygrana smakuje lepiej z Lay's.
Nie uwierzysz, co mi się śniło. Byłem na jakimś odludziu. Moja Astra zepsuła się. I nagle widzę Klaudię Schiffer.
Niemożliwe. To nie mogła być Astra.
Zaprojektowana w Niemczech, wyprodukowana w Polsce. Astra sprawdzona w teście stu tysięcy kilometrów.
To niemiecka jakość.
Astra z nowego roku produkcji już za dwanaście tysięcy siedemset złotych w kredycie cztery razy dwadzieścia pięć procent.
Skocz do Dido po Pepsi, Mirindę, seven Up i Mountain Dew. Zbieraj zakrętki i wymieniaj na nagrody. Głośniki Philips, hot dogi w Stop Cafe i butelki Pepsi. Nagrody odbieraj w Stop Cafe na wybranych stacjach Orlen. Chcesz więcej? Pepsi rzuca ci wyzwanie. Podejmij je na pepsi kropka p l.
Surely for the best. Hey, come on, baby, come and
Mamo.
A, już wróciłeś?
Odkryj w sobie dziecko. Teraz w MediaMarkt pięćdziesięcioośmiocalowy telewizor L E D Full H D Smart marki Samsung za jedyne dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Surely for the best.
MediaMarkt. Oto jak rośnie przyjemność. Aby na dobre zadomowić się w środowisku naturalnym człowieka, jako syrop owocowa spiżarnia. Herbapol, przyjemność, masz to w naturze.
dwadzieścia trzy miliony piw już wygrane. Ty też możesz wygrać. Kolejne miliony od Harnasia czekają.
Sześć.